Dobra Cobra, nieprzeparty marsz.
Idę umyć rączki, by nie mieć rzeżączki, zażartował sprytny Radek, mężczyzna poznany całkiem niedawno w nocnym barze u Ludwika. Anabela Figarska posiadała mocne ciało, stworzone w sam raz do uprawiania miłości. Masa i ciężar zapewniały wręcz idealną stabilizację podczas damsko-męskich zabaw. Chude wywłoki nawet nie zdawały sobie sprawy, jak bardzo były narażone na maltretowanie, przemoc fizyczną, rzucanie po ścianach, obijanie o drzwi, zwichnięcia i złamania. Co Anabeli nigdy nie groziło i grozić nie mogło dzięki jej puszystym kształtom. Duże ciało potrafiło wytrzymać zadziwiająco wiele szaleństw i wyszukanych cielesnych eksperymentów. Dziewczyna zdjęła koszulę i położyła się na boku. Powoli przesunęła dłonią po wydatnych kształtach, by na koniec mocno ścisnąć pośladek. Obecność sprytnego Radka sprawiała, że jej uda wilgotniały. Był żylastym facetem, a takich lubiła najbardziej. Tacy nie odpadają podczas podniecających mocowań na tapczanie, jak większość mamisynków z brzuszkiem, którzy do niej najczęściej startowali. Znała ich wszystkich na wylot, jak zły szeląg. Słabiaki. Anabela rozłożyła szeroko nogi. Pragnęła być najpierw dokładnie wylizaną, co zawsze dawało jej cielesne spełnienie. Jeśli mężczyzna spisał się na tym polu, była gotowa zgodzić się na wszystko, czego tylko partner zapragnął. Na dodatek podobało jej się Radkowe poczucie humoru. Idę umyć rączki, przypomniała sobie żart i uśmiechnęła się szeroko. Po chwili nerwowo zmieniła pozycję. Leżąc na brzuchu pomyślała, że przecież nie każdy facet lubi, jak od razu pokazuje mu się szeroko rozwarte wrota do raju. Niektórych to wręcz odstręcza. Ach, co za świat, każdy facet inny i do każdego trzeba znaleźć właściwy kluczyk.
Dobra Cobra, nieprzeparty marsz. Czyta Różowy.